No i stało się to, co zapowiadałem, a więc Nagelsmann został trenerem Bayernu Monachium. Mówiłem o tym, teraz Bayern Monachium to potwierdził oficjalnie. Nagelsmann będzie nowym trenerem Bayernu od nowego sezonu, no bo wiadomo, że nie teraz. No właśnie, ale tutaj są pewne smaczki, ponieważ na jakich warunkach będzie po prostu wykupiony, jeśli chodzi o RB Lipsk, to spore pieniądze, jest to rekord, jeśli chodzi o Bundesligę. No za wielu piłkarzy nawet się takich pieniędzy nie płaci. A i tutaj też kwestia tego, że Flick odchodzi prawdopodobnie do reprezentacji i reprezentacja da pewien bonus, jeśli chodzi o Bayern Monachium. Dzisiaj wszystkie smaczki, kruczki, afery, kombinacje, machlojki, wszystko dzisiaj przedstawia oczywiście a propos Nagelsmanna. No nie, no machlojek nie będzie, afer też nie, ale wszystko przedstawia na temat Nagelsmanna w Bayernie Monachium, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go, link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat Nagelsmanna, ponieważ Nagelsmann zostanie oficjalnie trenerem Bayernu Monachium od nowego sezonu tego roku, czyli w połowie praktycznie tego roku. To praktycznie Bayern Monachium powiedział oficjalnie. Co ciekawe, Bayern Monachium będzie musiał za niego zapłacić 23 miliony euro. Takie informacje podaje Bild. Flick odchodzi, natomiast odejdzie prawdopodobnie do reprezentacji. Jest taka umowa dżentelmeńska, że reprezentacja Niemiec w zamian za to, że Flick odchodzi, no nie będzie chciała kasy, nie, od reprezentacji, tylko będzie musiała reprezentacja Niemiec rozegrać jeden mecz towarzyski z Bayernem Monachium. No i tutaj niektórzy mówią, śmiech na sali, tarzają się ze śmiechu. Jak? Przecież większość piłkarzy w reprezentacji to są piłkarze z Bayernu Monachium. Tak jak niegdyś było w reprezentacji Polski, piłkarze byli z Legii Warszawa. No to jak mają po prostu być mecz reprezentacja Niemiec kontra Bayern Monachium, skoro po prostu połowa drużyny z Bayernu zostanie wyciągnięta do reprezentacji Niemiec? No ale tak czy owak, tak po prostu takie są ustalenia. Wiemy, że jeżeli by doszło do takiego meczu, to wiadomo, że Robert Lewandowski w takim meczu by wystąpił, bo po stronie Bayernu, bo jest jednym z nielicznych piłkarzy praktycznie w Bayernie, którzy nie są nie grają w reprezentacji Niemiec. Natomiast taka jest po prostu jakby umowa. Przede wszystkim to nie jest kwestia jakby sparingu, czy po prostu takiego meczu testowego, tylko chodzi o to, że wpływy do kasy klubowej z tytułu sprzedanych biletów, bo Bayern Monachium szacuje, że do tego czasu, kiedy ten mecz zostanie rozegrany, już kibice będą mogli wejść na stadiony i to będzie po prostu ticket day, a więc dzień sprzedażowy, że zarobią na sprzedaży biletów właśnie z tego meczu. A wiadomo, że to będzie się cieszyć dużą popularnością, no bo kibice przyjdą i na Bayern, i na reprezentację, Dwie pieczenie na jednym ogniu, można powiedzieć, zostaną tutaj upieczone. Natomiast tak wygląda sytuacja i tutaj Nagelsmann przechodzi do Bayernu Monachium z RB Lipska. RB Lipsk po prostu będzie chciał kasy za niego, wiadomo. Do RB Lipska ma przyjść praktycznie na chwilę tymczasowy trener Salzburga, także cały czas to koło, tak, ta karuzela tych trenerska się toczy. Ja zaraz powiem, czy to jest dobra decyzja, jeśli chodzi o Bayern Monachium, przyjście Nagelsmanna, czy też nie, czy w ogóle w grę wchodzili inni zawodnicy, inne nazwiska, to zaraz. Natomiast tutaj jeszcze warto powiedzieć o tym, że Nagelsmann podpisał kontrakt z Bayernem Monachium do 2025 roku. Oczywiście tam takie tam słodkie słówka, tak, na konferencji prasowej Hasana Salihamidzicza, władz praktycznie Bayernu, Oliego Kahna, że no tutaj widać, że po prostu Nagelsmann ma duże zaufanie do Bayernu, bo podpisuje taką długotrwałą umowę i tak dalej. No oczywiście takie po prostu bajdurzenie. Natomiast po pierwsze tak, w piłce nie ma czegoś takiego jak umowa, która jest po prostu stała, tak, i nie można jej zerwać. Bardzo często są te umowy zrywane, nie jest to żaden problem. Natomiast rzeczywiście podpisał taką długą praktycznie umowę, ale jak nie będzie wyniku, to go zwolnią, tak, no to jest oczywista sprawa. I Nagelsmann będzie nowym szkoleniowcem tutaj Bayernu Monachium. Czy to jest dobra decyzja, czy też nie? Czy Nagelsmann będzie pasował, jeśli chodzi o Bayern Monachium? Powiedzmy sobie wprost, że na dzień dzisiejszy, jeśli chodzi o Bundesligę, trenera, który lepiej by znał realia Bundesligi, który, jeżeli można byłoby przygotować taką tabelę, tak, trenerów, to Nagelsmann absolutnie jest po prostu w pierwszej trójce, czy na pierwszym miejscu. Moim zdaniem tak, Nagelsmann. Natomiast ja nie jestem do końca przekonany, jeśli chodzi o Nagelsmanna. Wydaje mi się, że on się nie sprawdzi, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo to jest zupełnie inny typ praktycznie drużyny niż RB Lipsk. Nagelsmann wydaje mi się, że będzie miał taki profil troszeczkę jak Niko Kovac, a więc bardziej ambicjonalny. Ta drużyna jest moja, oni będą robić tak, ja po prostu tego żądam, decyduję. Natomiast Bayern Monachium no to jest troszeczkę FC Hollywood, trzeba po prostu trochę być psychologiem. I tu mi się wydaje, że to nie wyjdzie, tak, to nie wyjdzie po prostu z Nagelsmanna, co nie oznacza, że po prostu nie będzie miał jakichś większych, mniejszych sukcesów. Co ciekawe, Nagelsmann jest o rok starszy od Roberta Lewandowskiego, bo ma 34 lata, a Robert Lewandowski ma 33 lata, więc on dla niektórych zawodników będzie praktycznie równolatkiem. Pytanie, czy będzie miał posłuch w szatni. Kolejna sprawa jest taka, że jak szatnia przyjmie Nagelsmanna, bo pamiętajmy, że tam były tuzy trenerskie, jeśli chodzi o Bayern Monachium, które prowadziły i teraz przyjdzie Nagelsmann. Czy Thomas Müller, Coman, Gnabry, Robert Lewandowski nie będą po prostu mieć bekę, tak, z warsztatu trenerskiego tutaj Nagelsmanna. Moim zdaniem Nagelsmann coś tam może ugrać z Bayernem, ale on nie pasuje, tak, do filozofii Bayernu Monachium. Nie pasuje po prostu, bo nie będzie miał posłuchu w szatni. Te założenia, które on ma, one są dobre w kontekście właśnie RB Lipska, takiej drużyny, z której można coś wycisnąć, młodych zawodników perspektywicznych. Wydaje mi się, że Nagelsmann, on się sparzy, on jest dobry do takiej po prostu drużyny, która się kształtuje, typu Eintracht Frankfurt, RB Lipsk, tak, gdzie można pozyskać młodych zawodników, Wykrzesać z nich maksa po prostu tak, żeby trenowali jeszcze więcej i tak dalej, ale jeżeli ma się określone gwiazdy, to ciężko po prostu tutaj coś więcej ulepić z tych piłkarzy. No i tutaj moim zdaniem to nie wygra. Hansi Flick był świetny pod tym względem, nie popełniał tych błędów, na przykład jeśli chodzi o interpersonalne psychologię, zarządzanie tym drużyną, tak jak Niko Kovac, a wydaje mi się, że Nagelsmann będzie poniekąd kontynuacją Niko Kovacza, aczkolwiek pod kątem warsztatu po prostu jest zdecydowanie lepszym trenerem. Tutaj taka sytuacja, chociażby Nagelsmann jest bardzo taki ambicjonalny, taki troszeczkę macho, nawet takie po prostu były urywki, widać, można było zobaczyć, jak grali w dziadka, Nagelsmann czasami grał. Wiadomo, że on przerwał karierę swoją piłkarską, bo miał kontuzję, tam miał ciężkie po prostu życie, ojciec mu zmarł, w pewnym momencie znalazł się na zakręcie finansowym, musiał sprzedać dom, odbudował się, prowadził TSG, tak, Hoffenheim, miał tam sukcesy, potem poszedł do RB Lipska, były propozycje ze strony Realu Madryt, on odrzucił, powiedział, że za wcześnie. No i rzeczywiście tak, moim zdaniem to jest za wcześnie. Gdzieś, jeżeli po prostu buduje tą karierę, to wydaje się, że Bayern Monachium jest naturalną koleją rzeczy, ale nie, moim zdaniem on jest po prostu przypisany do pewnego typu drużyn. Nie tak? No zobaczmy sobie, jak Zidane musiał się nagimnastykować, nagłówkować, żeby na przykład teraz jakiś sukces odnieść z tym Realem, gdzie był krytykowany, wielokrotnie go zwalniano. Nagelsmann po prostu, on troszeczkę jak Rumak ma takie podejście, tak, że musi być taki ordnung, wyćwiczymy ich, zabiegamy ich, tak, po prostu ten, to nie przejdzie, jeśli chodzi o Bayern Monachium, bo oni znają te wszystkie założenia taktyczne. Dużo tutaj nie wymyśli, jeśli chodzi o taktyki, tak, nie wymyśli po prostu piłki kwadratowej, dużo nie wymyśli, a bardziej kwestia zarządzania personali i transferów, tak, odpowiednie ruchy transferowe. Zobaczymy. Tak wygląda sytuacja, także Nagelsmann odchodzi, Niko Kovac, oczywiście Hansi Flick będzie prawdopodobnie selekcjonerem reprezentacji Niemiec. No i zobaczymy Nagelsmann, jak długo się utrzyma, tak, jeśli chodzi o funkcję tutaj w Bayernie Monachium. No tam może być po prostu nieciekawa sytuacja, tam może być wiele spięcia, na przykład na linii Nagelsmann a dyrektor sportowy Hasan Salihamidzic, bo wydaje mi się, że Nagelsmann miał większe pole manewru, jeśli chodzi o RB Lipsk, jako on, wpływ na transfery, a jednak w Bayernie Monachium będzie zdawał sobie sprawę, że przychodzisz tu na jakiś czas, potem po prostu wylot, nie masz wpływu na transfery, za transfery odpowiedzialne są inne osoby, możesz oczywiście zabrać głos, ale na końcu po prostu najważniejsza sprawa należy do władz Bayernu, do dyrektora sportowego i tak dalej. Natomiast Hansi Flick absolutnie bardzo dobrym był trenerem, ja tego nie podważam, tak? Nawet to, że odpadł teraz DFB Pokal, ale zdobył Ligę Mistrzów i inne sukcesy. Wydaje mi się, że to był właśnie ten trener, który był potrzebny, tak? Już bardziej psychologię zarządzania, aczkolwiek troszeczkę już temu Hansiemu Flickowi brakowało. Nawet gdyby on przedłużył kontrakt, on więcej by nie wycisnął z tą drużyną. To byłoby genialne, gdyby to było połączenie właśnie Pepa Guardioli, jeśli chodzi o umiejętności, technikę i tak, kwestie piłki, styl gry z po prostu zarządzaniem ludźmi interpersonalnym, tak, tutaj właśnie Hansiego Flicka. To byłoby świetne według mnie po prostu połączenie takiego trenera.
To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. I jeśli chodzi o Hansiego Flicka, no to nie dałoby rady się po prostu przedłużyć już dalej. Zdobył wszystko, co mógł z tą drużyną. Odchodzi też po prostu tutaj w bliższe, w blasku. Ale też jest taka po prostu polityka, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, także z reguły asystenci przejmują później tą reprezentację. Wiemy, że Joachim Löw będzie jeszcze prowadził kilka miesięcy, tam 2 czy 3 miesiące tą reprezentację Niemiec i nie wiem, po co oni cały czas zakłamują, mówią, że nie wiadomo, czy jeszcze będzie prowadził, jeszcze były pogłoski w mediach, że może Real poprowadzi. Nie ma szans, Hansi Flick na pewno będzie prowadził reprezentację Niemiec. To jest, jestem o tym przekonany, tak, no, na 99%, żeby tutaj zostawić 1% nie domysłu. To wszystko dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.